Cześć, siemanko, siema, siema, tu Orfeusz. Dziś na szybko chciałbym wam przedstawić anime, które w tym sezonie warto obejrzeć. Przygotowałem listę 5 tytułów, które oczywiście osobiście będę oglądał. Jeszcze nie wiem, które z nich będę tłumaczył, ale wszystko wyjdzie w tak zwanym praniu. Tak więc zapraszam do oglądania. Na początek pozycja piąta, czyli The Dawn of the Witch. Anime opowiada o chłopcu, który doznał amnezji. Niestety uraz ten, jak to zwykle bywa, sprawia, że nie jest w stanie przypomnieć sobie wydarzeń przed zapisem do Akademii Magii. Warto zaznaczyć, że miejsce wydarzeń anime znajduje się w tym samym świecie co Zero Kara Hajimeru Mou no Sho. Tak więc jeśli jeszcze nie oglądaliście, warto nadrobić. Macie czas do 8 kwietnia.
300年の時を生きる黎明の魔女ロークリスタスが引き受けた。
I lecimy dalej, pozycja czwarta, Hanzuki. Och, dawno jej nie było, prawda? Oczywiście kolejny sezon anime, który moim zdaniem naprawdę spełnia oczekiwania. Muszę nadrobić nowelkę, by lepiej to ocenić, ale jak dla mnie jest bomba. Już nie mogę się doczekać, co znów wymyśli nasza kochana Main. Dla przypomnienia, Main jest osobą kochającą książki. Pochodzi z Japonii i po śmierci zostaje przeniesiona do innego świata, w którym nie zostaje bohaterem czy też poszukiwaczką przygód, lecz zwykłą dziewczynką z biednej rodziny. Oczywiście nie można zapomnieć o tym, że nasza bohaterka uwielbia książki i zrobi wszystko, byle tylko móc znów czytać tak, jak to robiła w poprzednim życiu. Pierwszy odcinek trzeciego sezonu pojawi się już 12 kwietnia.
次々と危機が迫っていた。
Uwaga, uwaga, kolejny isekai na liście, czyli pozycja numer 3, Gaikotsu Kishi-sama Tadaima Isekai Odekake-chuu. Ach, jak ja nie umiem tego czytać. W każdym razie, jakbym po samym opisie nie czuł nawiązania do przynajmniej lekkiego wzornictwa do Overlorda, to byłbym chyba dziwny. Ale tak, motyw gry standard. Mamy super duper EQ, oczywiście znowu standard. No i motyw, idę spać, ups, jestem w grze. No, opis trochę tandeta, ale uwielbiam tego typu anime, więc co mogę na to poradzić. Odcinek pojawi się już 7 kwietnia, więc czekamy, zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście link do tego anime będzie w opisie. Tak więc zapraszam do oglądania.
を助け、強きをくじく。無自覚。
Zbliżamy się do pozycji numer 2, a na niej Yuusha Yamemasu. Anime serii No, Władca Demonów niszczy nasz kraj, pokonaj go bohaterze. Ale tym razem oszczędzili nam oglądania, jak super OP bohater zabija tegoż władcę. Natomiast anime przedstawia wydarzenia po pokonaniu go. Z tego co mogę wam powiedzieć, nasz bohater pomimo tego, że uratował cały świat, to był bohaterem tylko do śmierci władcy demonów. Po tym wydarzeniu ludzie zaczęli się go obawiać i tak nasz bohater udaje się w naprawdę ciekawe miejsce. Więcej wam nie zdradzę. Polecam obejrzeć, może być naprawdę ciekawe. Kolejne anime wychodzące 7 kwietnia, czyli czwartki będą owocne.
おう、よろしくな。
No i nareszcie, pozycja, na którą czekamy już 3 lata. Na scenę wkracza Tate no Yuusha no Nariagari, czyli bohater tarczy. Ach, cóż tu rzec. Chyba każdy wie, co to za anime. Czy zdążę zrobić trzeci rewatch pierwszego sezonu? Oj, ja nie wiem. Ale oczywiście Naofumi razem z całą ekipą znów wkracza do akcji. Ach, jak super będzie znów razem z nimi podróżować po świecie. Anime wychodzi 6 kwietnia, więc już nie mogę się doczekać.
直文さんたちの仲間です。
I tak właśnie prezentuje się moja lista anime, które będę koniecznie oglądał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu treści, dajcie znać w komentarzach. Ja na dziś się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!